Cześć! Z tej strony Jacu, a to jest świecący telefon. Zapraszam do oglądania. Jak już wspomniałem we wstępie, dzisiaj zaprezentuję Wam mój świecący telefon, a raczej oświetlenie do telefonu stacjonarnego. Telefon jak zwykły telefon, tylko że z tyłu wyprowadziłem sobie dwa goldpiny. Te dwa goldpiny są połączone bezpośrednio z przyciskiem odpowiadającym za położenie słuchawki. Gdy słuchawka jest położona, przycisk jest w stanie rozwartym, a po jej podniesieniu jest w stanie zamkniętym. Tutaj z tyłu mamy cztery baterie typu AA, które zasilają dwie diody LED flux. Tu jest jedna, a tutaj tym kablem sobie wyprowadziłem drugą diodę LED. Dobra, przystąpię do podłączenia. OK. I cały układ działa po podniesieniu słuchawki. Układ jest bardzo prosty w budowie, dlatego polecam sobie zbudować takie oświetlenie. Ma ono bardzo fajne zastosowanie, ponieważ nawet bez zapalania światła w pokoju możemy sobie podnieść słuchawkę i bez problemu wykręcić numer. Także na przykład jeżeli dzwoni telefon, to bez zapalania światła, bez biegania specjalnie jeszcze do przełącznika, żeby włączyć światło, to możemy sobie podnieść słuchawkę i przy niewielkim oświetleniu sobie prowadzić rozmowę. Także to było tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dzięki za oglądanie, no i do następnego filmu. Cześć!